Mateuszku, powiedz mi, kto to jest ta osoba, na którą się mówi mama? Jaka ona powinna być?
Mama?
Hmm?
Miła. O.
Mhm.
I ładna.
Mhm. A musi być ładna?
Ładna musi być.
A powiedz mi, taki ktoś jak tata, to co on na przykład robi? Może na przykład naprawiać kran, nie?
Tak.
Mhm.
Tak chcę mieć takiego pana.
To jest miłe, prawda?
Tak miły. Bardzo.
No a na przykład tata musi mieć brodę i wąsy?
Tak.
A może nie mieć brody i wąsów?
Nie musi mieć.
A wyobrażasz sobie swój dom, taki jakbyś chciał mieć?
Tak. Tak.
No to jaki on musi być? Opowiesz mi o tym?
Y, musi być cały kolorowy.
A mogą tam być schody?
Nie, tylko takie podjazdy.
O czym marzysz? Tak najbardziej, najbardziej, najbardziej.
O tym marzę?
Mhm.
Mamy tatę, babcię.
Mm, jeszcze babcia by się przydała, tak?
Mhm.
Czyli rodzina.
Tak.
Proszę cię bardzo, żebyś zaniósł Kasi, Kasi dokumenty, tak?
Tak.
Dobrze, dziękuję ci.
Mateusz ma dziewięć lat. Do domu dziecka imienia Janusza Korczaka w Gdańsku trafił, gdy miał trzy miesiące. Jego rodzice nie mogli się nim zająć. Dziś najbliższymi dla niego osobami są pracownicy placówki.
Kasia.
Cześć, Mateusz. A cześć. Co tam wieziesz?
Dokumenty.
Ty szukasz dziurkacza, a ja szukam teczki, dobra?
Ten dziurkacz?
Ten dziurkacz, tak. Jest dziura. Piękna wyszła.
Nie, brzydka.
Szukamy kartki. Pięknie. Klik robimy.
Klik.
Ja z Mateuszem tak naprawdę przebywam bardzo dużo y, czasu i y, razem z wychowawcą my nie zauważamy jego niepełnosprawności, zarówno tej psychicznej, jak i fizycznej.
Mhm. A jest ta intelektualna niesprawność rzeczywiście?
Absolutnie.
Bo na, naprawdę nie dostrzegam.
<laughs> Być może i nie ma. To znaczy jest tak, że jest u niego stwierdzone upośledzenie w stopniu lekkim, na pograniczu z umiarkowanym, natomiast myślę, że tutaj środowisko rodzinne, gdyby się udało znaleźć jakąś rodzinę, on te wszystkie zaległości tak naprawdę nadgoni.
Mhm. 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 Mhm.
Na pewno.
Kto chce kawę?
To małą kawę.
No dobra.
A może ty masz na coś ochotę?
Poproszę hamburgera.
To w sobotę masz życzenie na hamburgera?
Tak.
No to będzie zrealizowane. Przyjęto zamówienie.
Jacek prosił o małą kawę.
Dobra, zaraz będziemy sypać. Dobra.
Małą kaweczkę.
Każda myśl, każde jego zachowanie to jest pokazywanie, ja tu jestem, ja jestem ważny, zauważcie mnie, ja potrzebuję, potrzebuję kogoś bliskiego, potrzebuję domu.
Bardzo mu zależy na samodzielności. Mateusz chce większość rzeczy robić samemu. Denerwuje się, jak coś mu nie wychodzi.
Mateusz?
Zaobserwowałam, że szczególnie męska część ekipy, czyli nasz operator i dźwiękowiec są dla niego jakimiś ważnymi postaciami.
Tak, placówka tutaj w naszym domu pracuje dwóch panów, jest pan konserwator i pan kierowca i faktycznie mężczyzn nie ma.
Ci mężczyźni. Mhm.
Mamy jednego pana wychowawcę jeszcze, ale Mateusz faktycznie dąży do kontaktu też z mężczyznami.
Mhm. Mhm.
To no jest to chłopak. No.
Tak.
Halo? Idę pokazać mój pokój.
Dzień dobry. Ale ty śmigasz, chłopaku. Ledwo za tobą nadążamy.
Jeszcze dalej. Tutaj. Tutaj jest mój pokój. Tutaj ja śpię. Tutaj moje są zdjęcia.
A tu widzę, że pływasz na jakimś pontonie, tak?
Mhm.
Sam wiosłowałeś?
Mhm.
A gdzie to było?
Na, na Mazurach.
Świetnie ci poszło, widzę.
Ty nie umiesz?
Nie umiem wiosłować.
Mateusza trudno nie polubić. Natychmiast wchodzi w interakcję ze wszystkimi dookoła.
To umie to robić. Ten pan, co nagrywa, to może.
On ten pan, co nagrywa, to zdaje się, według ciebie wszystko potrafi robić, nie? Jeden z drugim.
To spróbuj zrobić to.
To ja potrzymam kamerę.
Chyba nie.
A ty masz gitarę?
Ja mam kilka gitar w domu.
A ty?
Ja nie. O, patrz, widzisz?
A tutaj jest taki duży kabel.
To jest kabel, który łączy, my się śmiejemy, że to jest pępowina, który łączy tego pana operatora z tym panem dźwiękowcem.
Mogę zobaczyć, jak wyszło?
To zaraz jeszcze nagrywamy.
Zaraz, zaraz zobaczymy. A Mateusz, powiedz mi, co to jest?
Taki, taki kij w hokeja. Się gra tak.
A.
Uważaj na kamerę. Tak się gra.
Gdy poznajemy lepiej tego rezolutnego dziewięciolatka, rzeczywiście zapominamy, że jest niepełnosprawny. Owszem, porusza się na wózku, ale jak każde dziecko w tym wieku rozrabia i jak każde dziecko w tym wieku jest ruchliwy. Opieka nad nim nie wymaga specjalistycznej wiedzy ani umiejętności.
Pani dyrektor, znowu, znowu idą się nagrywać.
No, dzień dobry, Mateusz. Nie, przecież ty jesteś gwiazdą. Co?
Weź.
Co, możemy wchodzić, Mateusz?
Możecie.
Dobra, dzięki.
Mateusz jest dzieckiem bardzo samodzielnym, tak, samodzielnie się ubiera, rozbiera, samodzielnie spożywa posiłki, samodzielnie korzysta z toalety, tak, potrafi się również i, i umyć, więc to nie jest dziecko, które, które, które wymaga takiej całodobowej opieki i takiego czujnego patrzenia rodzica na niego, bo coś się może zdarzyć.
Trzeba mieć świadomość tego, że to jest obecnie dziecko, które się porusza na wózku i najprawdopodobniej to będzie osoba dorosła, która będzie się poruszała na wózku. I tutaj rodzice przyszli muszą to zaakceptować, tak? Muszą zaakceptować go takim, jakim jest, a widzieć w nim po prostu pogodne dziecko, które może bardzo dużo wnieść do domu.
Jak to jest możliwe, że tak komunikatywne dziecko, fajne, nie znalazło dotąd domu? Co na to wpłynęło?
Mateusz został zgłoszony do ośrodka adopcyjnego, do adopcji krajowej. Nikt tutaj się jakby nie, nie był zainteresowany adopcją Mateusza. Został zgłoszony do adopcji zagranicznej i również tutaj nie było chętnych kandydatów. To może być spowodowane tym, że potencjalni rodzice wiedzieli tylko historię Mateusza na papierze. Tak? Nie poznali Mateusza takim, jakim on jest. A jednak historia jego choroby no, wskazu- może wskazywać na to, że, że, że rzeczywiście będzie to dziecko, które będzie miało bardzo duże problemy zdrowotne. Tak faktycznie nie jest. Na papierze nie widać dziecka, nie widać Mateusza. To jest bardzo dobre pytanie, tak? Dlaczego Mateusz jeszcze nie znalazł rodziny? Bo my się też nad tym zastanawiamy.
Tam jest Ela.
Mhm. To było na jakimś basenie, tak?
Mhm.
A kim jest Ela?
Moja rodzina.
Ela to pani Elżbieta. Niestety nie jest rodziną Mateusza, ale łaknący bliskości chłopiec tak ją postrzega. Pani Elżbieta jest wolontariuszką, która regularnie zabiera Mateusza na spacery.
To dzwonimy do Eli.
To Mateusz, cześć.
Oj, cześć kochany.
Jutro, pro, proszę jutro rano przyjdź.
Rano mam być. Na dziewiątą mam być.
Z pieskiem.
No, z Bellą, nie? Oczywiście, że z Bellą.
Co tam robi Bella?
Bella tak koło mnie chodzi. O, teraz przyszła i słucha, z kim ja rozmawiam, wiesz? A jak dzisiaj telewizja? Kamery mają? Więcej, ładniejsze kamery mają?
Tak, i jeden, jeden ma taki duży mikrofon.
Tak.
A ten, a ten, a ten ma dru- tą kamerę.
Dobra. To co, ja teraz pójdę kupić Belli coś, jakieś smakołyki, żeby się mógł karmić, nie?
Ale dużo tych smakołyków. No muszę kończyć.
Wiem.
Do widzenia i się ci wyślę, wyślę zdjęcie, dobra?
Dobrze, przerzuć zdjęcie, kochany mój. A daj Kasię do telefonu.
Dobra.
Mój kochany, do jutra, kochaniutki, tak?
Rozmawiaj.
Dobrze rozmawiam. Tak, Elu, to jutro na dziewiątą, tak?
Łabądź, śniadanko!
Siadanko wreszcie.
<laughs> Wreszcie. A Bella patrzy. Bella, ty też? Proszę.
Kaczki!
Teraz, wiesz co, jak będzie cieplutko, to przyjadę i pojedziemy sobie razem na wycieczkę.
Albo, albo do twojego domu.
Albo do mojego domu pojedziemy, to na święta pojedziemy do mojego domu.
Z pieskiem.
A to już
Albo odwiedziny tylko. Albo na jeden noc. O.
na jedną noc.
Umówimy się tak? A wie...
Umów- Jesteśmy umówieni. Na weekend?
U mnie. O, na weekend się umówimy.
Dobra? Dobrze.
Jesteś w weekendzie?
W weekendzie będę. Kruszynka mała. W zasadzie dla mnie zawsze będzie małą kruszynką.
Mi potrzeba było paru minut, żeby go pokochać. Tylko. I tak już zostało. I ja wiem, że on sobie myśli, może w tej małej główce, skoro go kocham, dlaczego go ja nie wezmę? A ja po prostu, ja nie mogę go wziąć. Ze względu na wiek, ze względu na stan zdrowia. Ja, dla mnie to jest naprawdę bardzo trudne. Takie dzieci nie powinny być same w ogóle.
Mogę wjeżdżać? Dzień dobry.
Cześć. Zapraszam cię na taniec dzisiaj. Buziaka? <laughs> Fajnie, będziemy tańczyć. Tak? O, jaki buziak dzisiaj mocny. Okej?
Tak.
Masz ochotę potańczyć?
Tak.
Co będziemy tańczyć?
Eee.
Tango? I obroty.
Do tanga trzeba dwojga. Mateusz nie może być sam. Choć teraz otaczają go życzliwe mu osoby, chłopiec powinien mieć rodzinę. Tych jedynych wyjątkowych ludzi, którzy będą go kochać jak własne dziecko.
Mateusz jest taki bardzo gotowy, taki bardzo patrzący w przyszłość, ale tak urealnia to, to oczekiwanie na dom. Ale jego osobowość jest taka bardzo ciepła, on jest takim wrażliwym dzieckiem. Także myślę, że gdyby znalazła się jakaś rodzina, jakieś małżeństwo, które chciałoby dać kawałek serca, kawałek takiego, takiego swojego właśnie mieszkania, takie otwarte ramiona, to na tym wózeczku tam po prostu wjedzie z niesamowitą prędkością, bo on jest na to gotowy, on jest naprawdę gotowy na to, żeby pokochać.